RoofLITE Plus prezentuje różnica w zaciemnieniu oraz komforcie termicznym między roletą DUA a markizą MIA. Czasami masz ochotę na więcej ciszy i mniej słońca. Słońce wpadając przez okno nagrzewa poddasze. Rośnie temperatura, co nie jest wskazane podczas upałów. Najbardziej ekonomicznym sposobem, by poddasze nie nagrzewało się, jest markiza MIA, która absorbuje promienie słoneczne. Markiza MIA jest prosta w instalacji. Sama instalacja zajmuje do piętnastu minut i możesz wykonać ją samodzielnie. Szybka i łatwa instalacja multikompatybilnej rolety DUA zapewnia upragnioną prywatność. Oszczędzamy pieniądze, które wydalibyśmy na klimatyzację. Dzięki niskiej cenie jest to najbardziej przystępne rozwiązanie. RoofLITE Plus. Quality roof windows made affordable.